Cześć, cześć, cześć. Witam Was ponownie. Wracam do Was z akcją edukacją, czyli krótki live edukacyjny na temat bardzo często zadawanego przez Was pytania, na czym polega zdrowa pielęgnacja. Więc przyszłam do Was z gadżetami, z rekwizytami, którym będzie pomarańcza, gdzie będą wykałaczki, jak i również coś, co pożyczyłam od moich córek, czyli ciastolina, ok? Więc poczekam sekundkę, jak to się zjawi, dajcie znać, skąd się łączycie, dajcie trochę serduszek. Jeżeli oglądacie na żywo, oczywiście nagranie będzie do wykorzystania, do oglądnięcia przez każdą z Was, która interesuje się zdrową pielęgnacją. I tak, dlaczego pomarańcza? Pomarańcza będzie symbolizowała naszą skórę głowy, tak? W momencie, kiedy się urodzimy, tak jak wiecie, cytrusy mają porowatą powierzchnię, więc w momencie, kiedy się rodzimy, mamy piękną, czystą skórę głowy. I tak, jedne dzieciaczki były obdarzone większą ilością włosów, tak? Niektóre dzieci się rodzą z włosami, u niektórych te włosy po prostu rosną z czasem, tak? Więc to jest oczywiście zdeterminowane przez geny, tak? Ile tych włosów komuś wyrośnie. Ale tak wygląda nasza skóra głowy i włosy, kiedy się rodzimy. Nasi rodzice od najmłodszych lat oczywiście dokonują za nas wyborów produktów do pielęgnacji włosów, do mycia, tak, czyli szampon, odżywka, tą decyzję podejmują za nas rodzice. Jednakże kiedy następuje ten okres, być może nastoletni, tak, kiedy idziemy po raz pierwszy do drogerii i mamy tą moc w rękach, aby sobie zakupić produkty, jakie po prostu nam wpadną w oko, bo tak robi większość z nas. Ja również w taki sposób dokonywałam zakupy, robiłam zakupy, tak, dokonywałam w taki sposób wyborów, po prostu patrząc sobie na to, co obecnie jest modne, co jest nowego w drogerii, po prostu sobie kupowałam szampon z odżywką, tak? Coś, o czym nie jesteśmy świadomi, ponieważ nie mówiło się o tym głośno do niedawna, to jest skład produktów do mycia włosów drogeryjnych, tak? Ale i również bardzo wiele profesjonalnych marek, tak? Bardzo często kupując nowy zestaw, na przykład do włosów zniszczonych, zawierają te produkty woski i twarde silikony. I tutaj Wam właśnie zobrazuję, używając ciastoliny, co używanie takich produktów powoduje na naszej skórze głowy. Więc twarde silikony i woski tworzą mikropowłoczkę, czyli bardzo cieniutką warstewkę, która oblepia naszą skórę głowy, tak? Czyli zatyka mieszki włosowe, zatyka ujścia tak samo do mieszków włosowych, bo nasze mieszki włosowe czyściutkie mają formę lejka, więc w momencie, kiedy zaczynamy używać produktów do włosów, szamponów, odżywek, masek, ale i również produktów do stylizacji, olejków z dodatkowymi silikonami, więc one tutaj bardzo często formują właśnie takie oto nabudowania, tak? To jest taka mikropowłoczka oczywiście i jest ona bardzo ciężka do zmycia przez używając właśnie szamponów drogeryjnych. Mało tego, tak? Nie tylko nasza skóra głowy jest oblepiona, ale i również mikropowłoczka tworzy się na naszych włosach, czyli nasze włosy po prostu zostają laminowane, tak, twardymi silikonami i woskami, które znajdują się, tak jak mówię, w produktach do pielęgnacji włosów, tak? Więc w taki oto sposób tutaj nasze włosy zostają oblepione. Ja tutaj oczywiście zademonstruję tylko na jednym włosie, bo inaczej bym tutaj siedziała bardzo długo. I też bardzo często też robimy sobie zabiegi, laminujemy nasze włosy, na przykład robiąc zabieg keratynowego prostowania włosów, czy też botoks, zabiegi, które dają nam efekt wow, tak? Dają nam cudowny efekt wow na naszych włosach i to jest właśnie efektem laminacji naszego włosa, czyli pokrycia naszego włosa warstwą silikonów i po prostu laminacja, tak, prostownicą, więc tak często wyglądają nasze włosy. Nasza skóra głowy, ponieważ jest oblepiona, ponieważ te mieszki są zaklejone, nie mają szansy, aby się odpowiednio odżywiać. Nie ma dostępu do powietrza. Nasze gruczoły łojowe, które się również znajdują tak na całym ciele, ale też właśnie szczególnie na skórze głowy, są przytkane, zablokowane, nie mogą regulować, tak? Produkcja łoju zostaje również zostaje zaburzona, tak? I co się dzieje? Ponieważ również włos jest zalaminowany, tak? Nasze wszystkie włosy są pokryte tą oto powłoczką, to one również pod spodem po prostu nie mają dostępu do składników odżywczych. Co my wtedy robimy? Idziemy do sklepu, kiedy nasze włosy przestają już mieć efekt wow po produktach do włosów, idziemy i po prostu szukamy dalszego rozwiązania. Idziemy i kupujemy nowy zestaw. Później, jeżeli ta frustracja narasta i my chcemy po prostu, żeby nasze włosy w końcu rosły, żeby się wzmocniły, tak, mając taki stan skóry głowy i włosów, szukamy coraz to droższych rozwiązań. Ale co się wtedy dzieje? Nawet jeżeli położysz na Twoją skórę głowy produkt, który na przykład ma wzmocnić, tak, Twoje włosy, to on nie ma nawet opcji penetracji tej mikropowłoczki, tak, ponieważ jest skóra głowy zalepiona, mieszki włosowe są zablokowane. I ja tutaj posłużę się zdjęciem, aby tą edukację Wam lepiej przybliżyć i pokażę Wam zdjęcie z trychoskopu, czyli z mikroskopu, w jaki sposób tak naprawdę powinien wyglądać czysty mieszek włosowy. Więc ja tą pomarańczkę na chwilę odłożę.
Tutaj, tak jak widzicie, to jest zdjęcie czystego mieszka włosowego. Ma on formę lejka, tutaj bardzo fajnie widać. Jak również widzicie, że z jednego mieszka włosowego może wyrastać więcej niż jeden włos, tak? Tutaj w tym przypadku mamy aż 3 włosy, tak? Tutaj mamy tak samo, więc tutaj oczywiście ile włosów wyrasta z jednego mieszka włosowego jest zdeterminowane poprzez nasze geny i również naszą rasę, tak? Ponieważ są niektóre narodowości, niektórzy ludzie, którzy mają po prostu taką strukturę DNA, gdzie po prostu z jednego mieszka włosowego może wyrastać nawet 5 włosów, tak? Więc często jest tak w krajach azjatyckich, tak? Azjatki mają często piękne, gęste włosy i to jest właśnie przystosowane do ich strefy klimatycznej, do ich miejsca. Więc tak, tutaj wyglądają, tak w taki sposób wygląda czysta skóra głowy. Tak, taką skórę głowy mamy, kiedy się rodzimy, czyli ta część pomarańczy, tak, czyściutka, otwarte pory, odsłonięte gruczoły łojowe i czyste mieszki włosowe. Z czasem, kiedy używamy produktów sklepowych, to tworzą one nabudowania i to wygląda w taki sposób. Przybliżę tutaj na Wam. To wygląda bardzo niefajnie pod trychoskopem. Nieraz miałam okazję takie oto badanie skóry głowy przeprowadzić, więc to, co widzimy w tej kamerce, po prostu wygląda bardzo, bardzo niefajnie, tak? Wręcz obrzydliwie. I aby pozbyć się tych nabudowań, to nie jest kwestia mocniejszego mycia głowy, tak? Szorowania, drapania skóry głowy, tak? Tutaj do tego będzie potrzebny szampon mocniej oczyszczający. Tak jak Wam tutaj również pokazywałam, nabudowania również gromadzą się na naszych włosach i tak tutaj oto można zobrazować nabudowania, które tutaj przez fryzjera zostały właśnie ściągnięte. Tego proszę nie róbcie w domu, bo możecie bardzo mocno swoje włosy uszkodzić. W taki sposób po prostu mikropowłoczka, czyli twarde silikony i woski, które często dają Wam efekt natychmiastowego połysku i pięknych, zdrowych włosów, de facto po prostu Wam te włosy laminuje. Więc tak wyglądają te nabudowania. I bardzo dużo kobiet obecnie, coraz więcej kobiet, co bardzo mnie cieszy, po prostu zaczyna się edukować w temacie zdrowej pielęgnacji włosów. I tutaj właśnie chciałam Wam powiedzieć, na czym ta zdrowa pielęgnacja polega. Tak jak wiecie, oczywiście zdrową pielęgnację będzie wyróżniało to, że składy tych produktów są po prostu lepszej jakości. Są często na bazie naturalnej i nie zawierają właśnie tych twardych silikonów i wosków, tak? Czyli po używaniu zdrowej pielęgnacji takie nabudowania nie będą się wytwarzać.
I teraz tak, jest bardzo dużo różnego rodzaju produktów właśnie zdrowej pielęgnacji włosów i to też jest bardzo ważne tutaj przy wyborze firmy, tak? Ponieważ aby usunąć nabudowania, które tworzą się na Twojej skórze głowy i włosach, które gromadzą się przez lata, tak? Ja dopiero po 31 latach jakby się doedukowałam w tym temacie. Miałam takie duże wyzwania ze skórą głowy, po prostu tak mi się ta skóra głowy buntowała, szukałam rozwiązań i tańszych, i droższych, i aptecznych, więc po prostu zaczęłam sama szukać rozwiązania, tak? Które znalazłam dzięki właśnie zdrowej pielęgnacji. Zajęło to chwilkę czasu, ale ta skóra głowy po prostu się pięknie wyregulowała, więc aby rozpocząć taką zdrową pielęgnację właśnie trzeba przede wszystkim zacząć od szamponu oczyszczającego. Szampon ten będzie usuwał te nabudowania stopniowo. To jest też proces, tak jak mówię. Trzeba dać sobie czas, trzeba zrozumieć, że jeżeli nakładało się właśnie tego typu nabudowania na nasze włosy, na naszą skórę głowy, to będzie to też proces, tak? Ponieważ tutaj szampony, produkty, które ja używam od ponad 3 lat, delikatnie ten proces po prostu przeprowadzają i to są produkty do codziennego użytku, czyli to nie jest kuracja, lecz zdrowa pielęgnacja, po prostu zdrowy nawyk, który w sobie tutaj po prostu który po prostu tworzymy, tak? Więc te nabudowania się po prostu ściągają. Co się dzieje podczas tego oczyszczania skóry głowy poprzez używanie szamponu? Oczyszczamy skórę głowy, co za tym idzie, gruczoły łojowe zostają odetkane w końcu, tak? Więc efektem ubocznym takiego oto oczyszczania może być nadprodukcja sebum, czyli przetłuszczająca się skóra głowy. To jest bardzo często efektem ubocznym właśnie pokazania, że te produkty faktycznie działają i wykonują swoją robotę, czyli oczyszczają Twoją skórę głowy. To jest bardzo pozytywny sygnał, jeżeli ktoś, kto zaczął zdrową pielęgnację z nami, zauważa, że ta skóra głowy się mocniej przetłuszcza, tak? Ponieważ pokazuje też, że te produkty po prostu działają. Co również się dzieje, to kiedy oczyszcza się stopniowo włos i skóra głowy, cykl włosa trwa 7 lat. Bardzo często tak na naszej głowie, teraz nie powiem Wam procentowo, bo chcę przygotować na ten temat kolejny filmik edukacyjny na temat 3 faz, tak, etapy wzrostu włosa, ale kiedy włos już właśnie kończy swoją żywotność i chce wypaść, bardzo często odczepia się on od cebulki, jednakże nie może on wypaść, bo te nabudowania przytrzymują włos przy skórze głowy. W momencie, kiedy oczyszczamy naszą skórę głowy, ułatwiamy po prostu temu oto włosowi wyjście, tak? Wypadnięcie. Więc to się po prostu tutaj dzieje. Więc również kolejnym z etapów, kolejnym z jakby efektów oczyszczenia Twojej skóry głowy możesz zauważyć, że po prostu te Twoje stare włosy, które były przetrzymywane, Nabudowaniami po prostu wypadają, tak? Oczywiście robi się wtedy w Twoim mieszku włosowym miejsce na porost kolejnego włosa, który już tam pod spodem po prostu czekał na to, żeby się wybić. Więc to jest oczywiście też pozytywny znak tego, że produkty działają. Co się dzieje z naszymi włosami, tak? Ponieważ szampon idealnie tutaj z czasem będzie oczyszczał Twoją skórę głowy, ale również oczyszcza się Twój włos. Tak jak mówiłam, pod tą wielką warstwą nabudowań nie ma on w ogóle szansy na odżywienie, tak? Na wzmocnienie, więc często on po prostu pod spodem, po prostu jego jakość jest coraz gorsza z czasem. Więc w momencie, kiedy oczyszczamy tego włosa, często się okazuje, że ten włos może mieć tendencję do puszenia się, że może się on wydawać suchy, tak? Już nie będzie takiego pięknego, gładkiego, śliskiego połysku na początku podczas tej fazy oczyszczania, lecz po prostu możemy zauważyć, że szczególnie u osób, które włosy rozjaśniają, farbują, czyli tutaj stosują chemiczne przeróbki, tak, obróbki włosa, po prostu będą widziały pogorszenie kondycji włosa, tak? Ale tak naprawdę my tego włosa oczyszczamy. Odsłania się cały włos i tutaj wtedy wkracza kolejna faza. Kolejna faza tutaj naszej pielęgnacji, czyli odżywienie. Coś, czego jeszcze nie wspomniałam, szampon, który oczyszcza naszą skórę głowy i oczyszcza włosa z nabudowań, również lekko rozchyla łuskę włosa. I co za tym idzie? Trzeba tą łuskę po prostu zamknąć. Trzeba ją również, tego włosa odżywić, więc tutaj wkracza odżywka, którą zawsze stosujemy w przypadku naszej pielęgnacji, tak? Szampon przede wszystkim do skóry głowy, odżywka odżywia włosa po długości, więc to jest taka baza pielęgnacji, zdrowej pielęgnacji, szampon i odżywka. Nasze zestawy są bardzo mocno skoncentrowane, więc tutaj pielęgnację, którą po prostu kupujecie sobie na początku, wystarcza Wam na minimum 4 miesiące użytkowania. Mam wiele klientek, które zestaw swój podstawowy po prostu używają nawet przez 8 miesięcy, a to wszystko zależy od tego, jak często swoją skórę głowy i włosy myjesz. Ja jestem tutaj od tego, aby Wam pomóc w odpowiednich produktach, tak abyście uzyskały efekty, o których marzysz, tak? Efekty, na których Tobie zależy. Więc to jest taki właśnie takie zobrazowanie tego, w jaki sposób działa zdrowa pielęgnacja. Taka moja wskazówka to właśnie ważne jest to, żeby obejrzeć to nagranie, żebyście się dobrze zorientowały, czego należy się spodziewać, ponieważ tak jak mówię, żyjemy w takim społeczeństwie, gdzie chcemy mieć efekty już i teraz, dostawa na następny dzień, fast foody, szybka dostawa, ale również często chcemy widzieć szybkie efekty na sobie. Więc w przypadku zdrowej pielęgnacji musicie nastawić się na spowolnienie tempa. Plus jest taki, że nasza zdrowa pielęgnacja jest do codziennego użytku, czyli po prostu myjesz włosy.
A składniki, które się znajdują w naszych produktach, a jest to oczywiście duża część odżywiająca nasze mieszki włosowe, również znajduje się w naszym szamponie, w niektórych szamponach Capixyl, który będzie działał wzmacniająco na Twoje mieszki włosowe, będzie również lekko Twoje mieszki włosowe powiększał, a co za tym idzie, włos, który będzie wyrastał z tego mieszka włosowego, będzie zdrowszy, będzie wzmocniony. I na tym nam właśnie zależy, tak? Możemy podziałać z włosami, które już masz, które masz oblepione, których chcesz poprawić kondycję, tak. Zauważysz różnicę, oczyścisz pięknie swoje włosy, zaczniesz je odżywiać. W dużej ilości naszych produktów również do stylizacji znajduje się nasz taki flagowy produkt, którym jest olejek. Olejek jest to blend 13 botanicznych olejków, kwasów omega, więc to jest po prostu bomba witaminowa w butelce i taki olejek jest obecny nawet w szamponie, więc ten proces odżywienia zaczyna się już praktycznie od pierwszego użycia. Ale aby ten olejek mógł spenetrować Twojego włosa do wszystkich trzech warstw, to potrzebuje czasu, tak? Aby ten włos się oczyścił. Więc jeżeli jesteś gotowa na to, żeby rozpocząć zdrową pielęgnację poprzez codzienne mycie włosów, poprzez robienie tego, co każda z nas robi na co dzień, nie wydając znacznie więcej pieniędzy, tak? Już nie będziesz musiała chodzić na zabiegi do fryzjera, nie będziesz musiała, co niestety też często słyszę, tak? Nie będziesz musiała szukać peruek, nie będziesz musiała po prostu w przypadku panów, tak, zastanawiać się nad przeszczepem włosów. Można sobie pomóc właśnie w sposób naturalny, wspomóc, tak, naszą skórę głowy, nasze mieszki włosowe od zewnątrz. Tak jak zawsze edukuję i zawsze tłumaczę, zdrowie włosa zaczyna się od środka. Więc to jest pytanie numer 1, tak? Czy jesteś zdrowa w 100%, czy Twoja tarczyca jest ok? Jeżeli nie, to czy ją leczysz? Czy Twój poziom żelaza jest w porządku, tak? U mnie, jak Wam mówiłam na poprzednim live'ie, po prostu jest karuzela, huśtawka, góra, dół, góra, dół. Czasem jestem zmęczona, czasem nie, więc ja wiem, że nad systematycznością suplementacji sama muszę popracować, ale również i Wy. Więc tutaj chciałam Wam tylko przedstawić pokrótce, w jaki sposób wygląda ta zdrowa pielęgnacja włosa. Jeżeli jesteś tutaj gotowa na rozpoczęcie tej pielęgnacji, to wiedz, że tutaj konsultacja ze mną, niezobowiązująca do niczego, jest podstawą, abym mogła pomóc Ci dobrać odpowiednie produkty do Twojej skóry głowy, do Twoich włosów, żebyś mogła uzyskać efekty, o jakich marzysz. Dodam tutaj jeszcze jedną wskazówkę, taką, którą często spotykałam u moich klientek, to klientki, które przychodziły do mnie z kręconymi włosami, które po latach po prostu gubiły ten skręt. I to jest również efekt laminacji naszego włosa. Tak jak Wam pokazywałam, nabudowania to jest ta mikro Która pokrywa naszego włosa, więc jeżeli masz kręconego włosa i obciążysz go takimi oto twardymi silikonami i woskami, to ten skręt po prostu się ginie. Ten włos jest obciążony, więc on się prostuje. Więc również efektem ubocznym u osób, które kiedyś miały kręcone włosy, ale już ich nie mają i po prostu prostują te włosy, bo te włosy są nijakie, ani proste, ani kręcone, to po prostu ten Twój naturalny skręt włosa będzie również powracał. Ok? Więc to jest oczywiście pozytywna informacja dla właścicielek włosów kręconych, że ten Twój włos, jeżeli dasz sobie czas, jeżeli cierpliwie będziesz stosowała się do moich wskazówek, bo ja tutaj już zdrową pielęgnacją włosa zajmuję się od ponad 3 lat i bardzo dużo klientek, kilkaset klientek wyszło tutaj spod mojej opieki i jest w drodze bądź już uzyskało efekty, o jakich marzą, to po prostu będziesz również mogła cieszyć się świetnymi efektami. Tutaj to, co widzicie na mojej głowie, być może ktoś zauważył, coś, co ja Wam ostatnio bardzo często pokazuję, to jest właśnie wynik mojej zdrowej pielęgnacji, tak? Ja używam produktów od 3 lat. I tak jak mówię, nie mamy kontroli nad tym, co powoduje wypadanie włosów, tak? Czy to jest stres, czy to jest przebycie choroby, czy to jest być może jakieś mocne wydarzenie w naszej rodzinie, utrata kogoś bliskiego, zmiana miejsca zamieszkania, zmiana pracy. Tych sytuacji stresowych mamy w życiu mnóstwo, tak? W moim przypadku również się tak stało i pod koniec października i listopada w przeciągu około 6-7 tygodni straciłam ponad połowę moich włosów. Lecz ponieważ moja skóra głowy już po 3 latach używania zdrowej pielęgnacji jest pięknie oczyszczona, tych nabudowań już nie mam, to mój porost włosa po prostu pokazał się bardzo, bardzo szybko. Więc jeżeli chodzi o wyniki Twojej pielęgnacji, w zależności od tego, co jest Twoim końcowym celem, czy wzmocnienie włosa, czy pobudzenie porostu, czy przywrócenie Twoim włosom naturalnego blasku i zdrowia, po prostu to będzie wynik indywidualny, tak? Ponieważ okres oczyszczania po prostu też się różni u każdego, w zależności od tego po prostu, co używacie, jakich produktów, jakiej pielęgnacji stosujecie, tak? I jak rozbudujecie sobie swoją własną pielęgnację, to też jest bardzo ważne, tak? Szampon odżywka jest bazą pielęgnacji. Jednakże, tak jak Wam pokazywałam, ten włos będzie się zmieniał, tak? On się będzie oczyszczał i być może będzie potrzebował ekstra nawilżenia, olejku, zmiany odżywki, zmiany szamponu tak samo, bo skóra głowy może być może tak potrzebować większej dawki nawilżenia, nawodnienia, więc tutaj oczywiście tym zajmuję się ja, rozmawiając z Wami, przeprowadzając konsultacje i oczywiście jeżeli zostaniesz moją klientką, to jesteś pod moimi skrzydłami i po prostu monitorujemy wspólnie Twój progres. Więc kochane, ode mnie to wszystko. Mam nadzieję, że otrzymałyście troszkę wartości tutaj od mojej edukacji. Tak jak mówię, będę przygotowywała kolejny filmik dla Was na temat cyklów, tak, wzrostu włosa, fazy wzrostu włosa, aby też Was więcej w tym temacie wyedukować. Więc ściskam, całuję, życzę Wam cudownego dnia i życzę Wam tego, żebyście były zadowolone ze swojej korony, którą są nasze włosy, ponieważ jej nigdy nie ściągamy i to jest po prostu nasz klejnot, o który powinnyśmy dbać. Kiedy mamy piękne włosy, zdrową skórę głowy, to również po prostu jesteśmy pewniejsze siebie, uśmiechnięte i z przyjemnością patrzymy po prostu w lustro. Więc ja teraz uwielbiam patrzeć na tego mojego małego jeżyka. Nie mogę się doczekać za kilka miesięcy, jak te włosy po prostu odrosną i po prostu wyrównają się z tymi moimi mizernymi końcami, ale tak jak mówię, wiem, że to, co w tym momencie używam i to, czym się suplementuję, na pewno mnie do tego efektu doprowadzi. Więc ściskam, całuję. Jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie. Jeżeli znacie kogoś, kto również chciałby zmienić swoją pielęgnację i rozpocząć zdrową pielęgnację tutaj razem ze mną, to też podeślijcie im to wideo, stagujcie ich pod tym filmikiem i z przyjemnością pomogę. Pozdrawiam, całuję, na razie, pa pa.